Emancypacyjny aspekt mocy u Mefesolego. Dzień sanacji. Deszcz pada. Na podłodze rozsypana jest ziemia. Życie raczej jest niż go nie ma i uchodzi z trzaskiem. Walczymy z robakami. Są białe i tłuste. Pojawiły się znikąd, oblazły wszystko. Kiedy ostatni pękał, krzyknęliśmy oboje. Ekwilibrium konfliktowe. Jak nazwać to smutne przebywanie? Nic się nie dzieje. W gazetach nic nie płonie. Koszykarze, kiedy skaczą, wyglądają, jakby stali w powietrzu. Oglądamy zdjęcia psów i obcych dzieci, które w piżamkach myją sobie buzię z podejrzanych resztek. Jak umrzemy, to przecinają nasz dowód na pół. Trzeba wydać z siebie dźwięk i być tym kimś, kim się nie jest. Nie można zejść ze sceny, bo scena się kręci. Lord Gordon Gordon, prawdziwe personalia nieustalone, rozdał kosztowne prezenty wszystkim gościom, a potem się zastrzelił. Doświadczyłeś kiedyś krótkotrwałej ślepoty? Doświadczyłem w życiu wielu rzeczy i wszystkie były krótkotrwałe. Musi być kwik. O to głównie chodzi. Astronomowie. Dźwięki są tak wszechobecne, że pszczoły od nich padają, tak słyszałam, od fal telefonii komórkowych mówiła Magda. Kosmos tego nie wytrzyma. Mówię, Magda, kosmos tego nie wytrzyma. Wracam do domu, płaczę i śpię. Wielki owad, co gruchocze kości. Ścisz to. Tylko czołówka jest niepokojąca. Pamiętaj, pamiętam. Przepraszam za mój pusty wzrok. Już nie udaję, że uczestniczę. Agent Kraiczek wyjawił tylko część monstrualnego spisku. Nie mówię o sarnach. To dzieje się w nocy, w ruchu. Ludzie śpią i wyglądają brzydko. Eksponują stopy. Mają fałdy. Jestem smutna i spięta, mam ze sobą lisa, ale on jest martwy. Z jednej strony widzę, jak mnożą się brzydkie nowe kościoły. Z drugiej słyszę język, którego nie rozumiem. Kiedy pojawia się pole, nie rozpoznaję zwierząt, które stoją w śniegu. Bani, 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 spójrz, jakim jestem pięknym cyganiątkiem. Z otwartymi ustami się świeci, się świeci, daj dotknąć. To był żuk. Myślałam, że broszka. Studium przypadku. Z balkonu widzę sroka je martwego gołębia. Inne gołębie patrzą zaciekawione. Aksjologia. My, guru, musimy zawsze mówić prawdę. Oto rzekłem. Siedzę w norze i się boję. Przyszła tu woda i topię się, topię i nie rozumiem tego, bo jestem królikiem.
Chlesil. Kiedy zapytasz, gdzie mieszkam, potrafię podać tylko duży pokój, stół pod stołem albo kolor zielony, albo zima. Te ładniejsze fragmenty to stropian i farbka przejdą i sprzątną. Zostaną okna, przez które nikt nie wygląda i kwiaty starych ludzi. Geranium, pelargonie. Zimne wakacje. Przeszła tędy szarańcza, doskonała, zwycięska. Nikt nie powiedział, zamiast winowajcy powieszono jego kukłę. Przegapiliśmy tę wojnę. Ktoś wciąż krzyczy. Słyszysz? Czy to któreś z nas? Epos. Oto królowi śni się nowe miasto. Mieszka w żabce, bez okien. Budzi go alarm. Iu, iu, o siódmej. W tej mitologii życie jest porządkiem. Noc bez szumu lodówki jest bardzo cicha. Tu jest taka tradycja. Wariaci mieszkają pod jedynką. Teraz to Boguś, kowboj, pani Zepsuta mieszkała tam bardzo długo. Przed nią dziewczyna, która opowiadała, jak zaprzyjaźniła się ze świnią. To była niezwykła świnia, mówiła. Świnia w typie mędrca. Każdy robi to, co lubi. I to też jest męka.